Napisała do mnie Kasia. Posłuchaj.
Dzień dobry, Agnieszko. Mam na imię Kasia. Jestem zachwycona tym, co robisz. Od dawna interesuję się tematyką związaną z efektywną organizacją przestrzeni, odgracaniem, porządkowaniem i aranżacją wnętrz. Do tej pory nie zdawałam sobie sprawy, że to, co mnie interesuje, może być płatnym zajęciem. Zupełnie nie wiem, od czego zacząć. Mam motywację, ale nie mam jeszcze doświadczenia. Jestem ze Śląska, a dokładnie Siemianowic Śląskich. Czekam na odpowiedź. Kasia.
Kasia otrzymała ode mnie odpowiedź. Wysłałam jej zaproszenie na mój bezpłatny webinar o tym, jak zacząć działać w branży declutteringu i profesjonalnej organizacji przestrzeni, nawet jeśli nie masz jeszcze doświadczenia. Z tego webinaru Kasia dowie się, czym jest dokładnie usługa declutteringu i profesjonalnej organizacji przestrzeni, od czego zacząć, jak pozyskiwać klientów, jak zdobywać doświadczenie, no i to co najważniejsze, ile można zarabiać w tej branży. Jeśli i Ty poszukujesz odpowiedzi na te pytania, to zapisz się na mój bezpłatny webinar. Miejsca są ograniczone, więc zarezerwuj swoje już teraz, klikając w link. Do zobaczenia na webinarze!